You own it, you better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better lose yourself in the music the moment you own it. You better never let it go. You only get one shot, do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better.
Witam, witam w kolejnym odcinku Playgra. W dzisiejszym odcinku y, świetny R P G y, Dragon Age Origin. Na polski początek. Grę kupiłem, dost-, znaczy nie kupiłem, dostałem na Mikołaja. Dziś dopiero sobota, wiem, że Mikołaj dopiero w poniedziałek, ale ja dostałem wcześniej. Y, zaczynam od intra, bo intro mi się bardzo podoba. Dobra. Mm, a więc tak, w menu... Y, ogólnie menu jest bardzo fajne, przejrzyste, dobrze zrobione. Fajna muzyczka gra, nie wiem, czy będziecie ją słyszeć. Tutaj chmury, tam jakiś widoczek po wojnie. Y, w grze pokażę wam krótkiego questa, ale pierw włączę nową grę. I pokażę wam jedną fajną rzecz. Gra akurat mi fajnie wyszła, bo nie kosztowała mnie dużo, znaczy Mikołaja nie kosztowała dużo. Sam sobie ją wybrałem oczywiście. Dobra. Pominę, okej, zamknij. Na początku wybieram płeć, rasę, klasę, nie? Tu byśmy byli... O, i tam dalej. O, po polsku gra oczywiście z dubbingiem, tu włosy, wszystko możemy tworzyć. Tutaj mam tylko teraz tak pokazać, dobra. Wyjdę już stąd. I wznowię grę. <clears throat> I przeczytam wam taki fajny cytat. Jesteś sz-, y, jesteś szarym strażnikiem, jednym z ostatnich członków legendarnego bractwa. Kiedy powrócił prastary wróg, zaś w królestwie wybuchła wojna domowa, zostałeś wybrany przez los, aby zjednoczyć podzieloną krainę i zabić arcydemona raz na zawsze. Ten cytat, który przeczytałem, to on praktycznie streszcza całą rozgrywkę, całą fabułę. No i to tyle, co się dowiecie w fabule, tyle samo mogliście sobie przeczytać na pudełku, bo ja tu z pudełka czytałem. Y, gra jest zrobiona przez twórczu, twórców Mass Effecta. Yy, co by tu o tej grze jeszcze powiedzieć? Gra jest z dwa tysiące dziewiątego roku. Ma bardzo ładną grafikę. Wymagania ma w sumie dobre, bo znaczy nie potrzebuje jakoś zbytnio dużych wymagań, bo dwadzieścia giga na dysku to trochę dużo. Ale kartę graficzną dwieście pięćdziesiąt sześć mega, procesor jeden, jeden przecinek osiem gigaherca.
Yy, półtora giga ramu, yy, giga yy, RAM pamięci RAM, tego wiecie. Dobra, wiecie co? Ja na razie wyłączę. Jeśli... Okej, gra się wczytała. I mam tutaj mały questik, że... Zaraz wam dokładnie powiem. Yy... Wybij bandytów. Muszę wybić wszystkich bandytów. Okej, idziemy.
Porozmawiajmy przez chwilę o twojej matce.
Wolałabym porozmawiać o twojej.
O.
Nie ma o czym mówić.
Tu mamy ludzi z questami.
Poza tym, czy przypadkiem twoja matka nie jest straszliwą wiedźmą, która mieszka w lesie? To znacznie bardziej interesujący temat.
Dobra, ale... Ale dobra.
Być może dla ciebie.
Jak śmiesz oskarżać mnie o kradzież? Widziałem, jak bierze...
Zapisywanie gry. W grze mam swoją drużynę postaci. To jest mój bohater P C X, to jest mój pies Fado. O, tu już mamy. Mhm. Okej. I zaczyna się rozgrywka. Więc czekajcie, o, chciałbym ciebie zaznaczyć. Ty. Mm, będę atakował tego. Ty. Tego. Ty. Tego. Fado mi pomoże. Okej. Dobra, to ja się jednak zajmę tymi. W grze właśnie możemy taktykę mieć. Lub normalnie walczyć. Ja na razie walczę normalnie. Bo jakoś nie chce mi się taktykę robić na filmiku. W grę gram już około czterech godzin. A, właśnie, ważniejsza informacja, nie kupuję Xboxa. Stwierdziłem, że wolę zainwestować w komputer i za tydzień y, prawdopodobnie ukaże się filmik z Black Opsa, jak go kupię. Bo za tydzień kupuję Black Opsa. Mam urodziny. Okej. Pokonani. To tutaj zabiliśmy bandytów. Idziemy teraz tutaj. Fado. Twoim zadaniem jest pokonać tych psów. Fado, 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 atakuj. A ja? A ja jestem tutaj, okej.
W grze na pewno jest fajne, że wczuwasz się po prostu w swoją bohatera, swojego bohatera i w historię, która się dzieje. Po prostu mnie to poruszyło, że tam jeden był zdrajca, ja tam dałem mu sygnał, ale o tym nie będę zbytnio mówił, bo to by był spoiler. On po prostu uciekł. I tam wojnę przegrali, król umarł, mój ojciec umarł, po prostu takie, wiecie, smaczki naprawdę fajnie działają, nie? Dobra, atakuj go. Ta gra to po prostu klasyczny R P G, w którym jest dużo akcji. Okej.